Design is a, a way of being rather than uh, something that uh, represents objects uh, or life. It's a lifestyle, it's a way of living.
Mam samochód, który ma dwadzieścia lat i po dziewiętnastu latach, jak mi się przepaliła w trasie żarówka, to odkryłem w schowku zapasową, która leżała i czekała na mnie od dziewiętnastu lat. To jest dobry design.
Design dużo zmienia w życiu. Zaczynamy to rozumieć. Zaczynamy rozumieć, że obiekty uczestniczące w naszym życiu wpływają na nas. Mamy stosunek z filiżanką, z kubkiem, z talerzem, z obiektami, które lubimy.
W sposób e, szczególny zwróciliśmy się do niezwykłego życia, tak? Czyli do życia, które nas e, otacza, do zwrócenia uwagi, że tak naprawdę cała przestrzeń wokół nas jest zaprojektowana i e, że wystarczy na nią zwrócić uwagę i ocenić, starać się ją zmodyfikować, zmieniać.
Pamiętajmy o tym, że takie miasta jak Mediolan czy Rotterdam wypromowały się między innymi na designie. Tu mamy takie zbicie po tych czterech latach już, że mamy i projektowanie użytkowe i mamy taką typową awangardę. To jest wszystko bardzo ważne. Takie wydarzenie skupiające tak dużo środowisk, tak wielu wspaniałych twórców oraz młodych twórców, którzy chcą pokazać swoje prace, to wydarzenie bez precedensu.
Witam Państwa serdecznie na kolejnej edycji ważnego dla nas, bardzo ważnego festiwalu Łódź Design dwa tysiące dziesięć. Witam!
Na decyzję o tym, żeby się zaangażować w to przedsięwzięcie, przede wszystkim wpływ miała idea sama i nowatorski charakter tego przedsięwzięcia oraz tematyka, czyli wzornictwo, co jest niezwykle ważne w przypadku producenta płytek ceramicznych.
Wyobraziłem sobie po prostu kobietę, która jest zmęczona po całym dniu pracy, latania, e, idzie do łazienki, bierze relaksującą kąpiel i siada sobie, spogląda gdzieś tam właśnie na ściany swojej łazienki. No i taki efekt w postaci świateł miasta gdzieś tam powinny być takie dosyć relaksujące.
Staramy się dawać impuls do tego, żeby można było tworzyć, e, przestrzeń do tego, żeby można było pokazywać mm, i tak naprawdę pokazywać bardzo szeroko ten design, bo jest i grafika, jest i architektura, jest moda, są e, projekty w pełni użytkowe, są eksperymenty.
It's a so-called living room. It's inspired by the Meuble Parent, which is the, like, it's, if you translate it in English, it's the living furnitures. The idea was just, it was very simple. It's what, what are your furnitures doing when you're not at home? I think every furniture, every chair, every, everything in design should be is basically built for the body. And so it's uh, quite close that you use also, for example, relations.
Główną nagrodę konkursu Make Me, czyli dwadzieścia tysięcy złotych, otrzymuje lampa Komar, zaprojektowana przez panią Kamilę Niedźwiecką i Nikodema Szpunara.
Czekaliśmy, kolejne nagrody zostały przyznawane i już myśleliśmy niemożliwe.
Tak, już
Nie spodziewaliśmy.
dokładnie. Głównie do kawalerek i dla studentów, którzy ciągle podróżują, mając w plecaku tysiąc różnych rzeczy, plus jeszcze coś od siebie, czyli na przykład lampę. No i właśnie stąd narodził się ten pomysł, żeby to jest jednocześnie też taki obiekt, który e, jeśli się już znudził, możemy schować do szafy, odłożyć i wrócić do niego za jakiś czas.
Otwieramy to miejsce podczas festiwalu designu e, trzema wystawami. Wystawą stu miniatur, stu najlepszych krzeseł świata w miniaturze, wystawą Living Essential, wystawą szwajcarskiej firmy U S M oraz wystawą sześćset sześć i to jest otwarcie naszego showroomu.
Przedmioty, które tutaj pokazuję, są na różny sposób pozgniatane. Pozgniatane, powyginane, niektóre z nich wyglądają kaleko i nieszczęśliwie, inne wyglądają, jakby były po, po jakimś ciężkim wypadku. A jeszcze inne są powygniatane i, i, i takie za, zamarłe w tym, w tym wygnieceniu. To, że wygląda, że nie powinno stać, a stoi. Wygląda, jakby było stare, a jest nowe. Wygląda, jakby nie mogło przenieść ciężaru, a tymczasem może na nim usiąść całkiem solidny człowiek.
W tym roku nowym, e, nowym projektem jest przegląd portfolio, gdzie zaprosiliśmy różnych projektantów, e, ludzi z mediów.
To są takie randki, półgodzinne, szybkie randki, kiedy młody twórca ma szansę zaprezentować się profesjonalistom i przebieg tego spotkania może być różny. To jest przeglądanie oczywiście dotychczasowego dorobku, e, rady, e, negatywne lub pozytywne komentarze i myślę, że jest to cenne dla obu stron.
Chcieliśmy pokazać, jak wychodzimy z materiału, poznając technologię obróbki tego materiału, do produktów, do rozwiązań, które rewolucjonizują przemysł lekkich i ultralekkich konstrukcji.
W tym wypadku oglądamy tutaj wersję e, włoskiego, włoskiej grupy designerskiej, która tworzy właściwie taki powrót do craft, do rzemiosła, do rzeczy, które są bardziej powiązane z życiem człowieka, z jedzeniem. Druga grupa mówi o elektronice, o technologii i o życiu natury i zwierząt związane z rzemiosłem także.
Ludzie sami nie wiedzą, że już to rozumieją, dlatego że kupują sobie sprzęty A G D, ubierają się w, w, w ubrania projektowane przez znanych projektantów, kupują sobie perfumy, więc tak naprawdę ten design cały czas funkcjonuje.
Ten festiwal łódzki na świecie już jest dość, dość rozeznany i bardzo dużo designerów chce pokazać tutaj rzeczy.
It's very interesting because it's very uh, focused, which is unusual for design festivals, which mostly are in profusion of many things, and here there is not so many things and it's very sort of well curated.
Coraz większe jest poczucie, że ten festiwal jest po coś, że to nie jest tylko dla branży, tylko że jest dla ludzi, którzy na co dzień się designem nie interesują.